Siemka wszystkim, tu Lego Blocks Collector i witam Was. Dziś w tym odcinku y, pokażę Wam, a właściwie nagram recenzję zestawu siedem dziewięć trzy siedem Dworzec Kolejowy. Zawiera on cztery minifigurki i trzysta sześćdziesiąt jeden elementów. Na początek może pokażemy taksówkę. No, nie zachwyca ona tak bardzo, aczkolwiek jest precyzyjnie wykonana. Mi się podoba. Gdy otworzymy ją od tyłu, znaczy od góry, można ujrzeć taksówkarza i pasażerkę, a z tyłu są dwa bagaże. Na pewno taksówka powinna się spodobać. Przejdźmy do samego dworca. <clears throat> Jest w nim turysta. O, tutaj trochę słabo widać. No i maszynista. Myślę, że zestaw ten jest naprawdę bardzo fajny. Podoba mi się. Mamy tutaj maszynę do sprzedawania biletów, tablicę rozkładu jazdy. Nie wiem, na co jest ten kosz, ale jest również fajna lampa. No i samo pomieszczenie dworcowe. Dwa krzesełka, na których mogą usiąść ludziki. W tym przypadku akurat ten ma tutaj plecaczek, więc trzeba go tak posadzić. Sam zestaw dla mnie jest ładny, nawet troszkę ciężki, ale to już nie jest aż takie ważne. Mamy tutaj zegar i ogłoszenia. I gdzie pokażemy go od tyłu. Mamy tutaj picia. Maszynista może sprzedawać. O kurde. Coś mi się otworzyło. Maszynista może sprzedawać bilety. No i załóżmy, że tutaj pasażer przechodzi.
Tak to ogólnie wygląda. Dobra. W tym zestawie zawiera on, jak tutaj widać, cztery proste tory. I ma on naprawdę dla mnie bardzo fajnie wymyślone i zaprojektowane yy, schody nad torami. Z mojej strony to wszystko. Cześć.